Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami materiał, w którym poznacie dość ciekawe miejsca w Skyrim. Oczywiście, jeśli chcecie więcej filmów tego typu, to możecie zostawić łapki w górę. Zapraszam do oglądania. Na początek mam dla was gorące źródła, które znajdują się niedaleko Sanktuarium Staroblasku czy też Fortu Amol. Znajdziemy tutaj coś w rodzaju skyrimowskiego spa, gdzie odpoczywa grupa myśliwych. Wiecie, piękno natury, gorąca kąpiel, jakieś winko, coś do jedzenia. No po prostu wspaniałe miejsce. A przy okazji można tutaj również podziwiać inne widoki. Następnie mam dla was skrzynię. No i pewnie już sobie myślicie, że co kurwa ciekawego może być w skrzynce, ale nie wychodźcie, bo ta skrzynka jest naprawdę interesująca, gdyż jest niewidzialna. A ponadto jest w niej dużo dość drogich przedmiotów. Ową niewidzialną skrzynię można znaleźć w Gwieździe Zarannej. Dalej odwiedźmy lokację, w której znajduje się wielki krab, ale jest on naprawdę wielki, bo te standardowe kraby to przy nim są po prostu malutkie. Niestety stworzenie jest już nieżywe i możemy na nie tylko popatrzeć, a szkoda, bo walka z takim monstrum mogłaby być bardzo ciekawa. Wielki krab znajduje się tuż obok pomnika Gjukara. No i na koniec mam dla was drzewo. I pewnie znowu myślicie, że co ja tu kurwa pokazuję, ale i tym razem was nie zawiodę, gdyż to drzewo jest naprawdę duże i przy okazji służy jako most. Chociaż szczerze mówiąc, według mnie ten zwisający bezgłowy Khajiit jest bardziej ciekawy, ale lepiej nie pytajcie, jak do tego doszło. No i to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, to możecie zostawić łapki w górę, a przy okazji napisać komentarz, w którym umieścicie swoje ulubione ciekawostki, czy też interesujące miejsca prosto ze Skyrim. Trzymajcie się, cześć!